Hej, witejcie, moi łostomili! Piknie wos wito, a przi mikrofonie godo ksiądz WojciechPal. Pytōm wos piknie, posłuchejcie, co nōm Kościōł dzisiok daje do ôzwazynio. A przigrywo nōm piknie kapela Eśta ze Sopotni. Dzisiok, moi łostomili, mōmy se już czwŏrtōm Niedzielã Wielkanocnōm. Posłuchōmy se bez to krōciutkigo ôd świyntego Jōna z Ewangelii fragmentu ô Jezusie, dobrym pastyrzu. Potym zaś bydzie ô śpiōncym bacy i ôburzonym turyście gŏdka, no i na kōniec tyż moje rozważanio. Dzisiok dwie myśli mōm dlŏ wos. Posłuchejmy se Ewangelii. A w 10. rozdziale stoi tako. Jezus powiedział: „Moje owce słuchają mego głosu, a ja znam je. Idą one za mną, a ja daję im życie wieczne. Nie zginą na wieki i nikt nie wyrwie ich z mojej ręki. Ojciec mój, który mi je dał, jest większy od wszystkich i nikt nie może ich wyrwać z ręki mego Ojca. Ja i Ojciec jedno jesteśmy”. Gŏdka ô śpiōncym bacy i ôburzonym turyście. Wiycie, seł se kiesik wiosnōm turysta szlakiym. Józef w lesie usłyszŏł charakterystycznie zbyrkanie. „Łowce!” pomyślŏł. No i rzeczywiście. Wchodzący na polanã ôbŏczył spore statko. A wokół tego statka biegały dwa łowcarki podhalańskie. No i pozierŏł na hole, ale nigdzie żŏdnego pastyrza, bacy ani uchosa nie widzie. Dziwne, pomyślŏł se turysta. No ale usłyszŏł przi tym zbyrkaniu cosik jeszcze, głośniejsze nawet jaze te dzwōnki, ano chrapanie. I pod smrekiym ôbŏczył bacã leżōncego w błogim śnie. „Baco!” „No, cos tak chcecie?” ziewnął baca. „Czemu się tymi owcami nie zajmujecie?” zakrzyknął oburzony turysta. „A cos mōm niby robić, panocku?” padŏ baca, uchylając leniwie jedno ôko. „Przyprowadziłech ich tutok, puściłech łowcary, to co mōm jeszcze trŏwã za nich jeść? Storcy. A wy se idźcie haw, kany mocie iść”. I przykręcił się na drugi bok.
Dwie myśli mam do tego fragmentu. Pierwsza dotyczy tego, jak genialnie Jezus pokazuje, na czym polega jego pasterzowanie. Ojciec dał Jezusowi owce do ręki. Tak samo jest w górach. Gospodarz daje bacy owce na sezon na halę do wypasu. Powierza te, które ma swoje. Baca dostaje władzę, ale ma też misję do spełnienia – paść i chronić. Jezus, jako Syn Boży, ma władzę. To Jego owce, bo jest jedno z Ojcem. Jezus jako nauczyciel ma misję paść i chronić swój Kościół. Myślę sobie też, że baca daje owcom opiekę i troskę przed wilkami, niedźwiedziami, chorobami, opatruje skaleczenia oraz kierunek, prowadzi na pastwiska, obmyśla plan wypasu. To dużo, ale nic więcej zrobić nie może. I tak w sezonie część owiec zginie i przepadnie, zgubi się czy zostanie zagryziona. Jezus mówi o sobie, że daje owcom życie wieczne. On, jako pasterz, potrafi dać owcom gwarancję. Tylko owce muszą być blisko Niego, iść za Nim i słuchać Jego głosu.